She's got hearts red, sharp as they said, fingers pointed at all the buttons that she needs. But will she see forever and not sure how much she can.
Cześć! Dzisiaj relacjonujemy Święto Latawca razem z telewizją Po Sąsiedzku.
Pogoda niekoniecznie nam dopisuje, deszcz nam przeszkadza, ale musimy dać radę, bo jak nie my, to kto?
Przeprowadzimy wiele wywiadów z organizatorami i uczestnikami. Zobaczcie sami!
Witamy Państwa serdecznie na dziewiątym, policzyłyśmy z koleżanką, że już dziewiątym y, święcie latawca. Mam nadzieję, że są tu takie osoby, które są rzeczywiście z nami dziewię- przez dziewięć lat co roku.
A to, czego będziemy się spodziewać dzisiaj, to jest konkurs na najciekawszy latawiec, to jest wspólne puszczanie latawców w górę, to jest konkurs związany z ozdobą na bazie małej dyni i będziemy też mieli okazję oglądać e, pokazy motolotni, paralotni, przepraszam, zawsze, zawsze mnie się to myli, od, od dziewięciu lat niezmiennie. <laughs> Dziewiąty dzień latawca e, w Mirakowie uważam za otwarty.
Near Banbridge town in the county down, one morning in July, down the boreen came a sweet colleen, and she smiled as she passed me by. Oh, she looked so sweet from her two bare feet to the crown of her nut brown hair. Such a winsome elf that I pinched myself to be sure I was really there. And from Bantry Bay up to Derry Quay, and from Galway to Dublin town, no maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down. And from Bantry Bay up to Szybciej! And from Galway to Dublin town, no maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down.
Olek mnie tutaj zaczepia, a my za chwilę przeprowadzimy wywiad z panem wójtem.
Witamy na święcie latawca. Który raz pan już tutaj jest?
Ja nie wiem, który raz jestem tutaj, ale myślę, że nie opuściłem żadnego takiego święta.
Co pan sądzi o tym pomyśle, żeby w ogóle powstał, tak, takie święto powstało?
Znaczy, ja myślę, że to jest bardzo y, miły pomysł, bo y, każdy w dzieciństwie próbował robić latawce, ja również. Dlatego y, zawsze przyjeżdżam i, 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 i przypominam sobie dobre czasy, kiedy z, chłop, z, z kolegami z ulicy robiliśmy również latawce i zawsze jesienią było u nas też święto latawca, więc zawsze staram się bywać na, taki, na takim święcie.
A robił pan może już tutaj latawiec?
To znaczy, teraz jest do, do, dobra sytuacja, bo to moje wnuki już robią latawce, a ja przyjeżdżam zawsze obserwować, jak im idzie. Ale starają się i nawet już chyba z dwa razy jakąś nagrodę na tym święcie otrzymały.
Dziękujemy bardzo i życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Czy zrobienie latawca to było trudne zadanie?
E, Nie jest to trudne, wystarczy poszukać odpowiednich instrukcji w internecie i troszeczkę pomysłowości wystarczy w całkowicie.
A ile czasu pani zajęło takie zrobienie latawca?
No myślę, że jakieś dwie trzy godziny wystarczą.
A y, podoba się pani dzisiaj, dzisiejsza impreza?
E, tak, byłoby na pewno e, lepiej, gdyby był wiatr i wszystkie latawce mogłyby wbić się w powietrze, ale myślę, że jest to ciekawy sposób spędzenia czasu.
A pani latawiec poleciał?
No niestety nie.
Dziękuję za wywiad.
Dzień dobry, który raz pan już jest na święcie latawca?
No pierwszy raz, pierwszy raz jestem tak z dzieckiem, bo mnie namówił dzisiaj rano, bo dopiero mi przypomniał, że takie święto istnieje.
To dzisiaj dopiero pan robił latawiec?
No, no, no jak widać, nie? W niedzielę się nie pracuje, jak to mówią, nie?
Tak, kara.
Sobie wyżynarką paluszka dziabnąłem.
Okej, a y, wygra- y, są już wyniki konkursu?
A do tego nie wiem, to by trzeba było się syna zapytać, który tutaj jest. O, on to ma siódme miejsce. No troszkę się krępuje, no.
Nieśmiały, nie. Dobrze, to życzę y, powodzenia w konkursie, żeby pan zajął jakieś miejsce.
No, no dziękuję bardzo za, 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 za miłe słowo, no ale paluszek jak boli, tak boli.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak pan sobie radzi z lękiem wysokości?
Staram się go przełamywać zawsze, codziennie i za każdym lotem, kiedy, kiedy lecę, bo mam, bo się trochę boję, tak jak każdy, ale no, chodzi o to, żeby to przełamywać. Potem to daje taką satysfakcję, że pff, masakra.
A ile lat pan się tym już zajmuje?
Od dwa tysiące ósmego roku, to jest w tej chwili siódmy rok, z napędem latam od sześciu lat, czyli zacząłem w dwa tysiące dziewiątym roku.
A jak często pan trenuje?
Kiedy tylko mogę, kiedy tylko mam czas i kiedy tylko warunki są sprzyjające. Czasami to jest tak, że latam trzy cztery razy w tygodniu, a czasami to jest raz na dwa tygodnie. Jest naprawdę bardzo różnie.
Dziękuję za wywiad.
Pięknie proszę.
Cześć Mateusz, który raz jesteś tutaj na Święcie Latawca?
Ja tu mieszkam.
Okej, ile razy robiłeś latawiec, przyznaj się.
Dwa razy.
Dwa razy i co wygrałeś?
Drugie miejsce w zeszłym roku i wygrałem, nie pamiętam co. Coś na pewno. Nie pamiętam, co to było.
Jesteś zadowolony, że w twojej miejscowości jest takie święto?
Szczerze? Szczerze mam zajęcie. Nie no, coś, coś się dzieje we wiosce, także to jest na pewno na plus duży.
No, dziękujemy.
Ludzie się zjeżdżają, jest fajnie.
Proszę pani, a z czego ta zupa jest?
To jest zupa kiślowa, owocowa. Owocowa, z lanymi kluseczkami.
Jaka? Wiśniowa?
Owocowa. Owocowa z kluseczkami.
A.
Co panowie tam dobrego mają?
Lepiej nie pytać. Dawaj, toż to jeszcze nie koniec.
Slonyna, szpek. Gdzie?
No jak gdzie? piętnaście latawców było.
Jeszcze? Y, może syn chce, co? Albo...
Gratuluję. Dziękuję. Gratulacje dla taty.
Ale na pewno ty robiłaś?
Patty Buller. Gratuluję. Gratuluję, proszę.
Ja tylko powiem, że nagrody ufundował Urząd Gminy w Chełmży. I są
Wszystkie dynie zostały bardzo ładnie wykonane, bardzo ciekawe pomysły, ale niestety nagrodzić możemy tylko trzy, dlatego trzecie miejsce zajęła ta dynia tutaj e, użyteczna, ją się otwiera, ona może służyć jako taka szkatułka, cukierniczka, ozdoba, w którą można świeczkę włożyć i autora tej dyni zapraszamy do siebie.
Dynia z muszelkami, proszę bardzo.
Brawo!
Kto zrobił?
No chodź, chodź.
No, gratulujemy, proszę bardzo.
Tak, to jest trzecie miejsce.
Trzecie miejsce.
nagroda. Gratulujemy.
Może mam. Tak.
Kompozycja kwiatowa, pomysłowa. Zapraszamy, o, witamy autorkę, proszę, twoje na pamiątkę.
Dziękujemy. Dziękujemy.
No i pierwsze miejsce tutaj oryginalny dyniowy ludek. Przestrzenny. Tak, bardzo tutaj pracochłonny i też nagroda.
No maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down.